Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj, jak widzicie, mamy tło jakieś tej szafkowe, mamy stojak. Dostałem kilka uwag od pewnej osoby, której bardzo dziękuję za te uwagi. Jeżeli chcecie, żeby zostało takie tło i taki styl nagrywania, to napiszcie w komentarzu. Mi tam w sumie obojętnie, jak będę nagrywał, a was może jakoś tam bardziej się podoba, jak nagrywam w tamten sposób, czy może bardziej w ten. Więc dzisiaj widzimy się w mocu z D-Day. Jak ktoś nie wie, co jest D-Day, to po prostu był to tutaj nalot aliantów na przejętą Normandię przez Niemców. I ogólnie <clears throat> powinny być tutaj łódki, ale ja takich łódek nie umiem zbudować, nie posiadam. Więc załóżmy, że rozbiła się jedna łódka i po prostu oni sobie teraz tutaj płyną do tych Niemców. <clears throat> Więc tak, <clears throat> obrócę sobie moca. To będzie bardzo dobry pomysł, żeby go obrócić. O nie, czemu to się rozwaliło? A, bo co jest? Czy to powinno... O. Muszę mieć jakiś tutaj... O. Więc tak. Myślę, że zacznę od tej strony. Jak widzicie, mamy tutaj płynących Amerykanów. Jakiś czarnoskóry Amerykanin sobie płynie. O, muszę go obrócić. Mamy też tutaj kilku Amerykanów. Mają oni jakieś M4. Wiem, że to nie jest broń może z czasów II wojny światowej, ale taką miałem, więc taką użyłem. Płyną sobie z jakimiś M4, M5, z jakimiś tutaj blasterami ze Star Wars. Bardzo mi się też podoba o, to miejsce, te tutaj glony, bo myślę, że naprawdę fajnie mi wyszły. Jak i również tutaj mamy tutaj rozgwiazdę. Tutaj mamy tutaj też trochę krzaczków. Mamy tutaj jakiegoś martwego Polaka, bo w nalocie na Normandię brali udział też Polacy, Amerykanie, ogólnie Ententa, więc no, tak to było. Mamy tutaj też taką skałkę zbudowaną przeze mnie i taką skałkę z Kobi też tutaj wciśniętą. O. No więc tutaj płynie trochę żołnierzy. Nie wiem, co tutaj więcej powiedzieć, nie ma tutaj jakoś wiele szczegółów, na pewno więcej dzieje się niż na plaży. Więc tak, myślę, że obrócę sobie tego moca, w jaki ja mógł sposób obrócić. Myślę, że ja to tak zrobię. Oddzielę sobie na razie może ten ocean, żeby pokazać wam tutaj to miejsce. Myślę, że zacznę od boku. O. Myślę, że tak się też będzie trochę wygodniej oglądało. Nie, tam drzewko spadło. Troszkę dzisiaj inny styl nagrywania. Ja w takim jeszcze nie jestem obeznany, bo ja zawsze trzymałem telefon ręką. Tak mi się jakoś troszkę wygodniej nagrywa. O nie, jeszcze stojak się rozwalił. Trzeba doczepić klocka. Dobra.
Więc tak, mamy tutaj <clears throat> leżącego Niemca, który jak widzicie już tutaj się sobie umarł. Leży ze strzelbą wyciągniętą do przodu. Mamy tutaj, jak widzicie, jakieś troszkę kamieni, mamy żabę. <clears throat> Mamy tam też skrzynki. Tutaj podniosę aparat, o. I w skrzynkach mamy trochę naboi i ziemię jakąś tutaj wysypaną. Mamy tutaj też taką skrzyneczkę zamontowaną, tutaj zasłoniętą takimi klocuszkami. Ale tam nic w środku nie ma. Mamy też koło takie od jakiegoś wozu. Lubię je sobie na makiecie dawać. Na pewno mamy super, słuchajcie, wymodelowaną górę. Bardzo mi się podoba. No w ogóle ten mod został stworzony pod tą górę, bo naprawdę chciałem spróbować coś takiego zrobić. Myślę, że wygląda to naprawdę fajnie. Mi się bardzo podoba, nie wiem jak wam, napiszcie w komentarzu. Mamy tutaj też, jak widzicie, bardzo dużo Amerykaninów, nie wiem. Mamy ich dosyć sporo i posiadają oni najczęściej strzelby, chociaż jest też kilka osób, które posiadają mniejszą broń. I tak by tutaj to zrobić, bo to tak niewygodnie mi strasznie, będę musiał aparat podnieść, bo... O! Biegnie tutaj jakiś, jak widzicie, żołnierz, biegnie tutaj na tą palisadę wzniesioną na górze. Tutaj ktoś leży też, dostał, jak widzicie, ale jeszcze wyciąga rękę, jeszcze żyje, woła o pomoc. Tutaj, jak widzicie, jakaś buteleczka leży, tutaj rozbity samolot, który też myślę fajnie wyszedł. Tutaj jakiś Niemiec leży, ma już, jak widzicie, trupią czaszkę. Leży sobie ten pilot. O! Mamy tutaj też, jak widzicie, kolejnego Amerykanina, bardzo fajnym hełmem z podróbki, który bardzo mi się podoba. Tutaj biegnie też kilku Amerykanów. I tutaj mamy jeszcze jednego takiego żołnierza. Jest tutaj też, jak widzicie, o, polski dowódca, który, albo jakiś żołnierz, nie wiem, który tutaj, jak widzicie, stoi pod murem, żeby już go nie mogli jakoś trafić. O. Mamy też na całej makiecie porozwalane troszkę takich drobniutkich skałek. No jest ten samolot, który naprawdę mi się fajnie wyszedł. Mamy też, o, jak widzicie, odwrócę sobie moca. Mamy też trochę roślinek oczywiście. I tutaj zobaczcie z profilu tą górę, naprawdę fajnie wygląda. Mamy tutaj, jak widzicie, ten samolot, który się, myślę, fajnie wygląda, ten pożar. Nawet fajnie mi się go udało zrobić. Mamy tutaj też, jak widzicie, takie coś. To jest takie coś, nie wiem, żeby było trudniej przejść. Mamy też worki z piaskiem, jakieś tutaj też jakieś wydmy małe, bo to jednak plaża, tam jakaś łopata na tych wydmach leży, o. Też takie małe szczególiki, ale takie szczegóły właśnie są najważniejsze moim zdaniem, bo to one robią cały ten klimat. No i sama góra, no. To jest po prostu cudo, bardzo mi się podoba. Fajnie tutaj myślę też wygląda ten jakiś bluszcz, który tutaj porośnięty jest. O, w ogóle zobaczcie, ten żołnierz tak wygląda. Ma dosyć starą tą klatę, o.
To ciałko ludzika, bo to jest z tych starszych zestawów. I zobaczcie, tutaj mamy tutaj wieżę obronną ze stanowiskiem z jakimś karabinem. Jest to minigun oczywiście, ale no powiedzmy, że to jakiś karabin z czasów II wojny. Leży sobie tutaj figurka Batmana z gazetki, która tutaj, jak widzicie, ma już pęknięte, on tutaj już krew mu leci, to chyba dostał. Jest jeszcze jakaś drabina i zobaczcie. Tutaj się wspina właśnie jakiś Niemiec, czy nie wspina, będzie się wspinał. Biegnie do tej wieży, żeby się wspiąć na górę, żeby jakoś tutaj wesprzeć ogień swoich kolegów, towarzyszy broni. Mamy tutaj też, jak zobaczcie, dosyć dużo Niemców. Jest tutaj na przykład jeden Niemiec francuski, bo to jednak Normandia. Mamy też tutaj... O nie, spadło. Butelka mi spadła. Przepraszam, o. Niezamocowaną buteleczkę, która też, myślę, wygląda fajnie. Mamy tutaj też płaskie klocki, które dają takiego klimatu góry. W ogóle te klocki są takie czyste, że się w nich wszystko odbija. No, mamy tutaj Niemców. Mamy kilka hełmów z Cobi, mamy też takiego hitlerowca, który myślę naprawdę fajnie mi wyszedł. Naprawdę fajny customik, bo ma on, jak widzicie, takie ciałko ze Star Warsów, ma blaster też ze Star Warsów, ma taki hełmik z Cobi, chustę taką, szare rękawiczki, czarne nóżki, troszkę tam pogryzione, ale to nie przeze mnie oczywiście, ja klocków nie gryzę. Mamy tutaj też narzędzia w beczce i myślę, że ten customik naprawdę fajnie wygląda i tutaj naprawdę jak najbardziej pasuje. Więc tak się prezentuje mój moc. Myślę, że Wam się spodoba, bo moce teraz wracają, więc mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie kanał, bo jest nas coraz więcej. Lecimy po 500 do końca tych całych przysłowiowych, nie lubię tej nazwy, ale jej użyję, koronaferii. Więc mam nadzieję, jeżeli ktoś dotrwał do końca, niech napisze, nie wiem, hashtag D-Day. Więc mam nadzieję, że Wam się spodobało. Do usłyszenia i cześć!